Ja mam więcej złych wiadomości.
Co?
Coś mi za dużo tam śrubek zostało. No nie wiem, czy wszystkie są tak potrzebne.
Pewnie nie.
Cześć! Witam Cię w kolejnym vlogu, w którym pokażę Ci moje zadanie specjalne, które dostałem od mojego starszego brata, które brzmi: braciszku, napraw mi silnik. Tak więc, żeby nie przedłużać, ja zakładam kamerę na głowę i zapraszam Cię do oglądania tego vloga. Zajmiemy się dzisiaj silnikiem w Hondzie Civic siódmej generacji. Jest to jednostka jeden sześć V TEC i brat narzekał na to, że ubywa mu bardzo dużo płynu chłodniczego. I czego to może być przyczyną? Nie wiem jeszcze, ale na pewno pierwsze co zrobię, to ściągnę tą pokrywę, wykręcę świecę i zobaczymy, co się tam w środku dzieje. Co my tutaj widzimy? Na pierwszy rzut widać, że jedna ze świec jest jakaś taka biała i ma plamki. Czyżby to od wody? No niestety prawdopodobnie na trzecim cylindrze jest pobór płynu chłodniczego, co by świadczyło o uszkodzeniu na przykład uszczelki pod głowicą. Tak czy inaczej, teraz co będę robił, to demontował cały osprzęt górny silnika i przygotowywał głowicę do demontażu.
Ok, cały osprzęt już mam tutaj porozpinany, rozrząd, wszystko związane z wodą i z kolektorem ssącym. Kolektor wydechowy całkowicie odpiąłem. I co teraz? Będę odkręcał śrubę do głowicy i ściągał całą głowicę wraz z kolektorem ssącym. Dlaczego? Ponieważ przy kolektorze ssącym jest kilka śrub, do których jest bardzo trudny dostęp, a bez kanału niepotrzebnie bym się z tym męczył. No i głowica jest już wyjęta. Cały silnik już na wierzchu. I co widzimy? To, że pierwszy, drugi i czwarty cylinder mają widoczny osad yy, zrobiony z spalonego paliwa, a na cylindrze numer trzy ten tłok jest bardzo wypłukany. Co by mogło świadczyć o tym, że właśnie na tym cylindrze przedostawała się woda do komory spalania. Zaraz zobaczymy, jak wygląda głowica, ponieważ tutaj na samym bloku nie widać jakichś śladów widocznych, które by świadczyły o tym, że się przedostawała woda. Ale zaraz jeszcze przyłożymy takie specjalne urządzenie, jakim jest lineał, żeby pomierzyć płaszczyznę bloku, czy nie jest on przypadkiem nigdzie skrzywiony. Dobra, a jak wygląda nasza głowica? Widać tutaj pierwszy, drugi i czwarty cylinder, zaworki ładne, a na trzecim widoczne są bardzo białe osady na zaworach ssących i wydechowych, co również pokazuje nam, że tutaj była woda na tym cylindrze. Spróbujemy podnieść teraz tą uszczelkę i zobaczymy, co się pod nią kryje.
Za bardzo nie chcę tutaj zejść. O. I proszę bardzo. W tym miejscu dochodziło do przepuszczania płynu chłodniczego. Jest taki ciemny osad, który świadczy o tym, że tędy spaliny się wydostawały i łączyły z kanałami wodnymi. No a uszczelka jest przepalona w tym miejscu. Głowica już jest rozebrana. Jak widzicie, wałek, klawiatura, wszystko jest wyjęte, jak i cały osprzęt z boku. Niby to jest taka deseria bliźniacza do tego, co jest w starszych modelach Hondy, aczkolwiek dużo się tutaj różni. Między innymi z tej strony mamy zawór E G R, czyli recyrkulacja spalin, gdzie przychodzi taka uszczelka, którą będzie trzeba kupić nową, bo tutaj mamy płaszcz wodny, jak i przedostające się spaliny. Dalej ciekawa rzecz, kolejna uszczelka, która pojawia nam się po stronie ssącej i jest metalowa. Ona przychodzi nam tutaj i tutaj widać dużo też jakiegoś takiego śluzu, spalin, oleju. A to wszystko przez to, że tutaj jeszcze zanim założymy kolektor ssący, jakoś wam tutaj to pokażę. A, jeszcze mi to założyć. Aha. Wchodzi nam sobie tutaj ta uszczelka. A na tą uszczelkę przychodzi jeszcze taka podkładka. Podkładka, w której mamy dopływ spalin do komory spalania wtórne, tak? Że są spaliny, one z powrotem wpadają do kolektora ssącego i tym o tutaj kanałem, fajnie tutaj widać, jest E G R. E G R tutaj pcha spaliny w tą dziurkę i przez tą dziurkę tędy te spaliny z powrotem trafiają do układu dolotowego i są powtórnie przepalane. Tak więc oprócz samej uszczelki pod głowicą oczywiście trzeba kupić jeszcze te dwie metalowe uszczelki. Czyli mamy do wymiany tak o. Uszczelka pod głowicą. Jedna uszczelka na ssącym, druga na ssącym, no i tutaj jeszcze uszczelka kolektora wydechowego. Te cztery rzeczy będę musiał kupić w sklepie motoryzacyjnym, a głowicę oddać do szlifierni.
Tutaj mam już nowe wszystkie uszczelki. A do tego wszystkiego wróciła głowica z planowania. Jest już wyrównana idealnie. Były również wyciągane zawory i sprawdzana szczelność z całej głowicy. Tak więc teraz będę mógł już przystąpić do składania wszystkiego do kupy. Tak więc, żeby nie tracić czasu, zabieram się do pracy. Właśnie, jeszcze zanim będę składał, to tutaj patrzcie, te kanały od E G R-u, to wszystko przed złożeniem wyczyszczę. Trochę tego brudu tutaj, jak widać, jest. I głupio by było, mając to na wierzchu, nie wyczyścić. Tak więc, jak widzicie, składam cały osprzęt wokół, podpinam wszystkie przewody, węże, wiązki, tak żeby jak najwięcej z całego sprzętu silnika było podpięte. I teraz, jak skończę to robić, zajmę się ustawieniem rozrządu, czyli dołu silnika, wału w pozycji zero, żeby później założyć cały wałek również na pozycję zero i dopiero później dokręcać klawiaturę głowicy, tak żeby nie doprowadzić do kolizji tłoków z zaworami. Górną część rozrządu mam ustawioną na zero. Tutaj widać kreski, takie wcięcia i te wcięcia muszą się pokrywać z równią głowicy. Zobaczymy, jak to wygląda teraz na dole. Tam jest kreseczka i strzałeczka. Ok, dół i góra już są ustawione. Teraz można zalać olejem cały wałek i już zakładać klawiaturę.
Dobra. Teraz już nie można ruszać kółkami, ani na dole, ani na górze, bo już jest dokręcona klawiatura, czyli część zaworów już jest otwarta do swojej właściwej pozycji. Teraz to, co trzeba zrobić, to na pewno założyć pasek rozrządu. Się trochę chwieje. Czek się zapalił, czy nie?
Lepiej świeci, no.
Świeci?
Świeci.
Próbuj. Teraz chodzi równo.
Chodzi równo, ale czek jeszcze dalej wyższy jest, nie?
Tak. No bo nie jest usunięte, to chyba będzie trzeba tak.
Ale to trzeba go zresetować.
Teraz zobaczymy, czy wody nie będzie upływać. Oczka są, zupa, bo olej się dos ten, było troszkę, nie? Wleciało gdzieś tam.
No, to ja wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy tam przemieli, jak go słyszę.
On sobie teraz musi spokojnie tak pochodzić.
Mhm.
Zagrzeje się tu w garażu.
<laughs> Dreszczyk emocji na koniec.
Czekaj, dzwonię do Darka.